Koń wierci się podczas wsiadania. To niby jest błahostka, a jednak jest to poważny problem, bo bardzo często można zaobserwować takie sytuacje, że podczas próby wsiadania koń ucieka, koń odskakuje w bok, koń macha głową, koń się cofa i ogólnie robi wszystko, aby na niego nie wsiąść. I z czego to może wynikać? Może to wynikać na przykład z tego, że po prostu nikt go tego nie nauczył i koń nie wie, że ma spokojnie stać.
Prawda? To bardziej przy młodych koniach i często jest tak, że jak to są początki, to po prostu ten koń biegnie. <laughs> My sobie na przykład stoimy na tym podwyższeniu albo próbujemy wsiąść nawet z ziemi i ten koń po prostu ucieka od tego, bo po prostu nie czuje się z tym wystarczająco obyty. Nie rozumie, co ma podczas tego procesu nastąpić, dlatego nauka stania przy takich schodkach najczęściej zajmuje jakiś czas i trzeba ją rozbić na jakieś mądre części. Ale fajnie, jakbyśmy też troszeczkę holistyczniej spojrzeli na tą sytuację, bo czasami pod tym mogą się kryć zupełnie inne problemy, a my to po prostu mamy ochotę tylko nakleić plaster na bandaż.
Jakkolwiek to brzmi. <laughs> Tak. Konia może rozpraszać albo powodować to, że on się wierci podczas wsiadania bardzo wiele bodźców na przykład, bo nie wiem, załóżmy, ktoś obok jeździ, tutaj ktoś wsiada, tutaj ktoś skacze, tutaj biegnie pies, tak? I koń właśnie nie za bardzo chce ustać spokojnie, ale to dotyczy przede wszystkim, tak jak wspomniałaś, koni młodych. Ale co w momencie, kiedy podczas wsiadania wierci się koń, który już powinien być koniem doświadczonym i powinien to potrafić?
Tak, albo robił i nie robi.
Mhm. Tak, no to przede wszystkim mogą to być oznaki bólu i tego, że w tym koniu jest coś nie w porządku i po prostu nie chce, aby ktoś na niego wsiadał. Może to być źle dopasowany sprzęt, czyli też to, że się na konia wsiądzie, od razu kojarzy mu się z tym, że będzie mu niekomfortowo. Może to być też na przykład nieumiejętne przetrenowanie tego elementu.
Jeżeli chcecie troszeczkę więcej posłuchać o rzeczach związanych z przyczynami zakładania siodła, to i wsiadania na niego, one są dosyć podobne i to jest jeden z naszych wcześniejszych podcastów. Więc tutaj mówiłam trochę skrótowo, bo te rzeczy już są omówione wcześniej, tak żebyście po prostu nie tracili czasu i słuchacie nas co tydzień i masz takie, nie, ale znowuż to samo. Tak, żeby po prostu sprzedawać wam za każdym razem fajny zastrzyk wiedzy. Więc wracając, to nieumiejętne przetrenowanie tego elementu, tak. W rozwiązaniach wam pokażemy w ogóle, jak rozbić, albo jak ja to rozbijam, jeżeli mam okazję pracować z tym problemem. Z rzeczy, które też są bardzo kluczowe, jest słaba równowaga. No bo jak koń ma utrzymać równowagę wtedy, kiedy my na niego wsiadamy, a on jakby sam w sobie się nie czuje stabilnie, więc często warto zobaczyć, przynajmniej u młodych koni, one się wiercą, kręcą, bo my tam je przekładamy, próbujemy się uwiesić i one tak się przeważają, uciekają od tej całej sytuacji.
Parę razy straciły równowagę i już nie chcą.
To może też być trening, który nie jest do możliwości psychofizycznych konia dopasowany. Czyli po prostu koń mówi nie, nie będziesz na mnie siedział, nie będziemy nic robić.
Czyli zapamiętanie, że poprzednie interakcje, które były związane z siodłem i wsiadaniem, były niekorzystne, one nie zaczną stać, kiedy nie będą miały interesu później. Im lepiej się czują na treningu, tym później o wiele łatwiej i wyjdzie, jeżeli musimy odtrenować, czyli zmienić skojarzenia związane z wsiadaniem, albo po prostu ten problem też może po części zaniknąć. I nigdy go nie stworzymy, po prostu uwzględniając potrzeby konia w celach treningowych.
Ale dlaczego koń się wierci podczas wsiadania? Tych błędów, które my jako jeźdźcy robimy, jest naprawdę sporo, bo na przykład można wsiadając wbijać koniowi w bok palce stóp. I to o zgrozo, serio, widzę <laughs> nawet całkiem często, że ktoś tak nieumiejętnie wsiada i koń po prostu dostaje butem między żebra. I potem wszyscy się dziwią, dlaczego on się wierci. To może być ciągnięcie za wodze, czyli w momencie, kiedy wsiadamy, łapiemy wodzę w jedną rękę, opieramy tę rękę na przedni łęk i tymi wodzami ciągniemy, tak? I wtedy koń, no co robi? No oczywiście wodze są napięte i on myśli, że ma iść do tyłu.
Też presja czasu. Jedziesz, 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 siadasz, siadasz, siadasz i wtedy ludzie się nauczeni, po prostu ten koń odbiega, oni wskakują i brawo, udało się. No ale no nie o to chodzi. Jakby to ma być przyjemne, jakby to jest taki moment trochę jak na randce, nie wiem, pójdziesz ze mną w takim amerykańskim filmie, odprowadza koleś laseczkę tam <laughs> pod drzwi i wtedy ona się pyta, czy wejdziesz na drinka, nie? I wtedy on mówi, no chętnie, nie? No to troszeczkę to jest taka intymna sytuacja, że on mówi tak, wsiadaj na moje plecy, nie? I metaforycznie, i nawet w związku z tą amerykańską historią możemy sobie wyobrazić, że nawet były akcje, że kobiety muszą wyraźnie powiedzieć tak, albo wyraźnie muszą powiedzieć mężczyźni tak. I tu też musimy mieć wyraźne tak. Jak nie mamy wyraźnego tak, to nie ma sensu moim iść dalej. Warto się zastanowić, jaka jest przyczyna, dlaczego nas ktoś na drinka już nie zaprasza.
Mhm. <laughs> Tak, to, czego nie powinniśmy robić, to też jeżeli koń wierci się, kiedy chcemy na niego wsiąść, nie powinniśmy, że tak powiem, nie dawać mu chwili odpoczynku i przerwy, tak, ani wsiadać na siłę.
Do skutku, do skutku!
<laughs> Dokładnie tak. I tutaj też warto zaznaczyć, że nigdy nie wsiadamy na konia, który się wierci, po prostu.
Jest to niebezpieczne i tym bardziej wzmacniamy negatywne skojarzenia. Więc to nie jest takie, że do skutku, Marian, wsiadaj po prostu, jak nie będziesz wsiadać, to już mu się tak utrwali, nie? Tak jak było z brykaniem. Spadłeś, to musisz wsiąść i kurde, przepchnij go, bo już nigdy nie przejedziesz po tej części ujeżdżalni. Nie, tak nie działa. Na szczęście można te rzeczy odpracować o dużo mniejszym poziomie stresu, więc możecie się mądrzej zastanowić, bardziej jak koń się wierci, na którym etapie uczenia stania do wsiadania popełniliście błąd, bardziej niż brać to na honor i ego.
Tak, no bo bardzo prawdopodobnym jest to, że po prostu postawiliśmy przed tym koniem za duże wymagania.
Tak, więc jakby się skupić teraz na tej części, o Jezu, jak my to rozwiążemy.
Przede wszystkim upewnijmy się, że usunęliśmy ból i dyskomfort. Czyli tak jak w tym poprzednim podcaście, a może to są wrzody, a może to jest kissing spine, a może to jest kompensacja jakichś innych rzeczy w ciele, bo plecy często przyjmują, są jedną z pierwszych kompensacji, która powstaje.
Mhm, bardzo możliwe, że koń, nie wiem, na padoku się tarzał, tak, i źle stanął i wstawał w taki sposób, że się naciągnął i po prostu coś go boli, więc to wszystko warto sprawdzić.
Tak. I rzeczywiście poobserwować, nie? Bo może to jest jednostkowa sytuacja, a może ona się nasila. Jakby zawsze musimy to wykluczyć. Fajnie, jeżeli decydujemy się kontynuować treningi i nie skupiamy się tylko na tym, to może po prostu skupić się na tym, jaki ten koń ma interes w tym, żebyśmy na niego wsiadali i jakiej atmosferze przebiega trening. I ja zauważyłam, co jest dla mnie problematyczne. Czyli ja mam fajną relację z końmi, którymi pracuję najczęściej. Czyli one, nie wiem, stoją przy wsiadaniu i na przykład jeżdżę sobie na nich, nie ma problemu. I co? I nagle wejdzie 5 koni, które są zestresowane, zapienione, kręcą się i w ogóle. Często tak było, jak byłam w takich stajniach bardziej ujeżdżeniowo-skokowych i tam się dużo dzieje, jest ogromny poziom stresu na ujeżdżalni.
Mhm, albo masz 20 koni na hali <laughs> w jednym momencie.
Tak, i to nie jest też do końca problem, o ile one są same wewnętrznie spokojne w sobie. Czyli na przykład 5 ogierów na jednej ujeżdżalni w Niemczech nie było dla mnie problematycznych, jak 5 wałachów niby Grand Prix, które sobie jeżdżą przy ogromnej ujeżdżalni. Bo chodzi o to, że po prostu ten trening był na tyle mocny, że jak ja przychodziłam z tym koniem, miałam na niego wsiąść, to dla niego to było tak trudne po prostu skupić się na tym, że ja na niego wsiądę i będzie fajnie. Skoro tutaj tu przejeżdża, tam przejeżdża i one wszystko takie <laughs> zestrane, za przeproszeniem, że są takie po prostu zdenerwowane, widzisz, jakim białka pięknie za pionem się schowane, ale jadą, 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 nie? I po prostu to nie było takiej siły, żebym ja nie miała problemu ze wsiadaniem. I ja na przykład często sobie sprawdzałam, na przykład kto będzie na ujeżdżalni. Na przykład widziałam, kto wyjeżdża, bo takie uff i Divi też miał takie uff. I wtedy mogliśmy dalej kontynuować, bo po prostu, no tak jak ja bym była wśród zestresowanych super ludzi, nie wiem, jesteście na imprezie super sztywno, no to wszystkim się udziela super sztywność, nie? A wyobraź sobie, że w drugim pokoju ktoś się nad kimś znęca i ty słyszysz te krzyki, nie? No to wiadomo, że nie byłoby tobie obojętne, nie?
Niewątpliwie takie bezpieczne środowisko i stworzenie dla konia atmosfery, w której on może czuć się zrelaksowany, jest ważne i przy wsiadaniu także. <laughs>
Ja akurat miałam ten problem strasznie przy wsiadaniu na przykład, dlatego o tym wspominam.
Tak, ale jeżeli mamy zestresowanego konia podczas manewrów wsiadania, to też możemy wykonać różne techniki relaksacyjne, o których już tutaj nie raz, nie dwa wspominałyśmy, czyli właśnie można sobie porobić Mastersona, można na przykład też podziałać takim czymś, co się nazywa tre. Możecie to kojarzyć, bo tre wykorzystuje się w terapii ludzi, a teraz też to tre przenosi się na konie, czyli takie wytrząsanie. I konie na przykład super też reagują, jak się łapie trochę nad obojczykiem na przykład i za kłąb, i jest takie właśnie równomierne wytrząsanie i tak minutkę można sobie potrząsnąć konikiem i on wtedy się <laughs> relaksuje.
No i też fajnie, że czasami jest tak, że na przykład spuszczacie strzemię i wtedy już jest reakcja. Czy ten koń był w ogóle odczulony na siodło? Czasami jest tak, że był odczulony na to, żeby je założyć, ale nie był odczulony na wszystkie inne czynności dookoła tego, nie? Na przykład albo ten moment podnoszenia nogi, nie? Więc fajnie zrobić taką higienę tego, że cokolwiek by się nie działo dookoła tego siodła i tego, że my jesteśmy nad tym koniem. Dużo koni nie lubi, że jesteśmy nad. I fajnie jest wtedy, kiedy jesteś naprawdę wysoko nad. Na przykład ja kiedyś stałam na takim podeście dla osób niepełnosprawnych, który był bardzo, bardzo wysoki. Akurat niewspółmiernie do potrzeb, <laughs> ale było tak, że ten koń po prostu tak na mnie patrzył w górę i było widać, że to nie jest super, super komfortowa sytuacja, kiedy ja stoję nad nim, nie? Więc fajnie takie sytuacje po prostu stwarzać i wzmacniać odwagę a propos tego, nie? Że ja robiłam, że podejść do podestu i on dotykał nosem, pup. Ja tam stałam i tam, ale i tak było trochę pufania, to nie było obojętne, nie? Więc to zanim przeszłam do wsiadania, to sobie to dopracowałam.
Jeśli chodzi o wsiadanie, to też słyszałam, że takim idealnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o wsiadanie ze schodków, jest to, jeśli te schodki są dokładnie na wysokości strzemienia, bo wtedy wsiadamy bez żadnego obciążenia i wszystko to ładnie idzie. Ja sobie teraz myślę, że i tak żyjemy w bardzo luksusowych czasach, że mamy schodki i że w ogóle od wielu lat wsiada się ze schodków, bo ja pamiętam czasy, kiedy wsiadało się jeszcze z ziemi i to była masakra dla konia, wsiadanie z ziemi, tak? I obciążanie właśnie jednej strony i wtedy pamiętam, że konie się wierciły bardziej <laughs> niż wiercą się teraz.
No i miały gilgotki, nie? Fajnie też uwzględnić bezpieczeństwo, bo często jest tak, że tu już ktoś chodzi na ujeżdżalnię, tu wychodzi, schodki są na przykład, nie wiem, w jakimś określonym miejscu na ujeżdżalni, a ja na przykład miałam koło przeszkód. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, że jeżeli konie mają słabą równowagę, to my jak je przeważamy, albo my jak zmieniamy ich równowagę, a możemy potencjalnie wpłynąć, no one czują, że ich równowaga zostanie zaburzona, no to dla nich to oznacza prawie, że śmierć. Więc
Tak, no wtedy logiczne jest, że one będą wchodzić w tryb uciekam.
tak, więc fajnie tą równowagą po prostu popracować i nad świadomością ciała.
Mhm. I w jaki sposób możemy nad taką równowagą z koniem popracować?
Ja bardzo lubię na przykład pracować sobie z metronomem, to już wiecie. Też często sobie pracuję na przykład na dwóch lonżach, bo jednak tam jestem dużo w przestrzeni, kiedy koń mnie nie widzi. Więc jakby po części buduję ich pewność siebie, wykonując różne ćwiczenia. I też lubię budować świadomość ciała konia. Na przykład teraz właśnie mam tą zajawkę na te T-touch wrapy, czyli obwiązuję sobie nogi w różne sposoby, żebym miała większą świadomość. Też ostatnio wdrożyłam sobie takie obrączki z przyczepionymi łańcuszkami, tak żeby one po prostu sobie miały coś, co im przypomina, że mają nóżki. Ja lubię te konie nauczyć, że one mają ciało i gdy do ciała przybywa. I dosyć fajnie działa, moim zdaniem, to ja lubię robić wariacje na temat cofania. Czyli nie tylko samo cofanie, ale lubię robić cofania na kołach i na ósemkach. I cofanie na ósemkach to jest w ogóle teraz mój konik, naprawdę, bo po prostu ja jestem zachwycona tym po prostu.
Konik. <laughs>
I rzeczywiście dosyć, że to uczy konia podwinąć miednicę, przywraca prawidłowe zakresy tego, w jaki sposób tylne nogi, jak kolana się uginają, w jaki sposób miednica powinna pracować, to też konie osadza w równowadze, że one podwijają miednicę, stoją równo na czterech nogach, czują się pewnie i taki koń, który jest obyty z ziemi, z ćwiczeniami, które po części wpływają na jego równowagę, no bo nie wiem, no dużo koni nie lubi się cofać, a cofać się na kole to już jeszcze więcej nie lubi na początku, nie? Bo im są pewniejsze siebie, tym bardziej lubią, nie? A na ósemce to już jest taki etap, kiedy już naprawdę konie się czują pewnie i robisz ósemkę i one ci zakręcają, to już są bardzo mocno osadzone i świadome siebie, mają lepszą równowagę i świadomość i się ułożą po prostu lepiej.
Mhm. Ale tak gdyby sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego koń się zachowuje w taki sposób, znaczy ucieka, boli go, może być niedopasowany sprzęt, nie ma równowagi, to z czego to jeszcze może wynikać?
Może też dlatego, że nieodpowiedni sposób nagradzaliśmy te rzeczy, że tych rzeczy po prostu było za dużo, za szybko. Tak jak rozmawialiśmy w podcaście o siodłach, nie? Że łubu-dup, ciap, nie, wsiadam, jadę, nie? Że ten trening nie był dookoła tego wsiadania w odpowiedni sposób ułożony, plus też konie często mają nadużywany kontakt z wodzą, kontakt z wędzidłem. I one się po prostu tego trochę boją. I często jest tak, że jak złapiesz za wędzidło i przytrzymasz, to jest naprawdę bolesne. Często konie też, tak jak mówiliśmy w wcześniejszych podcastach, mają problemy z zębami. I jak masz takiego wilczaczka i ktoś ci w niego wbije wędzidło, to do końca życia <laughs> nie będzie zapamiętasz po prostu ten moment, bo to potrafi być naprawdę, naprawdę, naprawdę trudne.
Ale na szczęście nigdy nie jest za późno, aby konia zacząć uczyć tego, aby spokojnie stał i tego, aby przy wsiadaniu się nie wiercił. I właśnie, jakie techniki można wykorzystać, żeby ten koń chciał spokojnie postać?
No to ja lubię robić tak, że uczę je stania. I może być tak, że wybieram sobie albo dywanik, i że jak staną na dywaniku, to ja się oddalam i klikam w odpowiednim momencie, kiedy on się nie rusza i daję mu smaczka i tak się oddalam i uczę go, że stoimy, kiedy ja się dookoła niego przemieszczam, łącznie z tym, jak staję na schodkach. Jeżeli mam konia, który naprawdę ma mocno utrwalone, że to jest wyrwanie się w jakimś tam po prostu z powodu bodźców czy coś, to użyłam takiego sposobu, połączyłam sobie dawanie smaczków z tym, że pod spodem założyłam sobie halter i że często one odstawiają pupkę po prostu na zewnątrz i jeżeli masz halter razem z uwiązem po zewnętrznej stronie, to po prostu w tym momencie, kiedy koń chciał lekko ruszyć, to ja nie chciałam, żeby to było napięcie na wodzy i żeby on po tym pyszczku dostał, tylko po prostu jest to przytrzymanie, kiedy on rusza, on czuje tą lekką presję i wtedy dostawał smaczka i miałam coś takiego, że dopiero do tego później dodałam kontakt. Bo po prostu taki nacisk haltera jest taki bardziej, moim zdaniem, stabilniejszy, tak? Bo jednak to wędzidło w pysku się rusza i ja jednak napięcie wędzidła bardzo, jakby mam konkretne cele do tego.
Więc nie chciałabym tego stosować w tym momencie, więc wolałam konia nauczyć lekkiej presji od zewnętrznej strony, czyli od tego haltera, wtedy dołożyć sobie do tego wodze i wtedy w tym momencie, kiedy on się przytrzymywał, dostawał od tego smaczka. I w momencie, kiedy one lubią sobie odstawiać dupkę, to moim sposobem często jest tak, że po prostu uczę je przychodzić do mnie pupcią.
Jak się uczy konia przychodzić do siebie zadem? <laughs>
Pewnie jest mnóstwo sposobów. Ten, który ja lubię, to robię sobie linę dookoła szyi, a zapinam w taki sposób, ona idzie sobie za zadem i lekko tego konia popycham w moją stronę tą liną i wtedy one jak przeważą się w moją stronę, to dostają smaczka. Wtedy one się uczą, że lekkie napięcie liny w moją stronę, to znaczy przestaw pupkę w moją stronę i jak przestawiają pupkę, to do tego dodaję później wskaźnik, czyli bata, który pokazuje na przeciwległe biodro. Później to mi mocno ułatwia, że mam dwie pieczenie na jednym ogniu, bo później mogę przejść sobie płynnie do ustępowań. Mogę z ziemi po prostu pokazać batem, żeby koń robił ustępowania.
Fajne to jest, bo dużo ułatwia i koń też kuma, że to nic strasznego.
Większość koni super na to reaguje, nie? Bo mam takie, aha, popchnęłaś mnie, nie? Albo przesunęłaś. I nie zdarzyło mi się, żeby to było dla konia zbytnio stresujące, bo ja czasami takie, o, nie rozumiem, o co chodzi, nie? I jak już zrozumieją, dostają smaczka, zaczynają kombinować i od takich bystrzaków, gdzie byłam w stanie na jednych zajęciach na przykład obydwie strony zrobić, to takich koni to potrzebowały kilka sesji, <laughs> żeby sobie to połączyć. I później to dosyć fajnie działa, więc i mogę sobie przysunąć konia pupcią do mnie i mam do tego początek ćwiczeń gimnastycznych. To się później przydaje w trawersach. Oczywiście koń musi być wystarczająco wygimnastykowany, elastyczny, żeby można było wejść w trawersy. Ale rzeczywiście mam fajny wstęp do innych rzeczy.
A myślisz, że, znaczy bo ja myślę, że tak, ogólnie, że też warto poprosić, nie wiem, koleżankę, kolegę ze stajni, żeby pomogły, tak, przepracować z koniem to, aby on stał, czyli na przykład ktoś ci tego konia przytrzyma, tylko to też trzeba zrobić w odpowiedni sposób.
Bo nagrodzi bardziej, nie? Problem ja mam raczej nie z tym, że ja nie jestem w stanie przytrzymać, jak już coś mam robić, tylko mam problem nagrodzić w odpowiednim momencie, bo już jestem u góry. Czasami jak są młodsze konie, to one szybko tracą uwagę, więc jakby nie jestem wystarczająco szybka z tym, żeby podawać odpowiednią ilość, prędkość tych nagród, żeby one utrzymały uwagę na zadaniu, nie? Więc tak zwane lokalne smaczkomaty <laughs> należy zawsze znaleźć w stajni. No więc tam zawsze proszę, bo najczęściej jestem na treningu z właścicielami koni. Więc albo ja jestem smaczkomatem, albo właściciel.
Ma to sens. <laughs> Ale dobra, czego nie robić? Jeżeli koń wierci nam się w trakcie wsiadania, na pewno nie używajmy siły, na pewno nie krzyczmy na tego konia. Starajmy się zwracać uwagę na to, czy wbijamy mu but między żebra, czy ciągniemy za wodze, czy nie wiem, nie trzymamy za oba łęki, bo to też się czasami zdarza. Ja widziałam naprawdę, że ktoś próbował wsiadać tak, że trzymał się za oba łęki. Ja nie wiem, jak to jest technicznie do wykonania, ale no komicznie wyglądało i oczywiście nic z tego nie wyszło, ale no i chyba myślę, że duża doza cierpliwości, tak, żeby tego konia po prostu nie poganiać.
To jest część treningu. Wsiadanie jest czynnością treningową. Nie trening jest od momentu, kiedy siedzimy.
Więc możecie poświęcić tylko sesję na wsiadanie, na śniadanie też możecie, <laughs> żeby po prostu tego konia nauczyć, a nie, że są takie, jakby zakładamy, że to jest oczywiste. On się nauczył raz, albo raz nam się udało.
I powinien już wiedzieć, o co chodzi.
To nie. To są takie rzeczy, które będą być niesamowicie mocno utrwalone i nawet należy odświeżać te umiejętności, jeżeli coś w jakiś sposób się zaburzy. A może się zaburzyć, bo czasami koń się obetrze, nie wiem, coś się nie dopasuje i nagle on zacznie nam pokazywać, że coś jest nie halo.
Pamiętajcie też, żeby wsiadać w miarę możliwości, ale myślę, że już schodki albo podeściki są w każdej stajni, żeby wsiadać z podwyższenia, bo wsiadanie z ziemi bardzo obciąża koński kręgosłup, a tego też chcemy uniknąć.